Kocha? Nie kocha. Kocha? Nie kocha. Pamiętasz taką zabawę z dzieciństwa z odrywaniem płatków kwiatów, żeby sprawdzić, czy wybranek serca tak samo gorąco o nas myśli? Dla wczesnej nastolatki potrafi to być jak ostateczna decyzja losu i albo zabawa kończy się wesołymi podskokami i dobrym humorem na cały dzień, albo spuszczonym wzrokiem i snuciem się noga za nogą z kąta w kąt. Podobnie dzieje się z nami, gdy słyszymy, że jakieś jesteśmy albo że jakieś nie jesteśmy. Na przykład jesteś świetna, jesteś niesympatyczna, jesteś super, jesteś złośliwa, zdolna, nudna, miła, bałaganiara i tak w kółko. Oceny potrafią dać nam się we znaki, a tak naprawdę pod względem językowym oceny tak samo te tak zwane pozytywne, jak te tak zwane negatywne, są jedynie nie wprost wyrażoną czyjąś opinią i osądem na temat określonego kawałka rzeczywistości. A z opinią i osądem albo się zgadzamy, albo nie. Jednak z oceną skierowaną bezpośrednio w naszą stronę jest o tyle trudniej, że dotyka naszej potrzeby bezpieczeństwa, akceptacji i poczucia wewnętrznej wartości, o ile natrafia tam na miękki grunt. Kulturowo oceny są dla nas wypowiedzią dość powszechną, bo oswajamy się z nimi już z pierwszym szufladkowaniem naszych działań jako grzeczna albo niegrzeczna. Zaryzykuję stwierdzenie, że pozostałe oceny, jakie w życiu słyszymy, to już jedynie pochodne tych pierwszych i przypominają nam o ryzyku bycia odrzuconą albo o możliwości bycia przyjętą pod określonymi warunkami. Osobiście, gdy na to patrzę, to jest mi smutno, tak za wszystkich ocenianych, jak i oceniających, bo widzę w tym stracone szanse na kontakt i wspólną radość. Na szczęście prawo naturalnego rozwoju daje nam wiele okazji do tego, żeby z tych szuflad się wydostać, a nawet całkowicie z nich zrezygnować, bo w końcu mniej ważne jest to, co nam zrobiono, od tego, co my zrobimy z tym, co nam zrobiono. I tu dla mnie zaczyna się wolność, odpowiedzialność i kreacja. Co ty na to? Trzymając się metafory zabawy w kocha, nie kocha, to w zależności od wrodzonego potencjału, czyli tego, jakim kwiatem jesteśmy, ile płatków mamy na starcie, tak długo jesteśmy odporne na oceny, osądy, opinie innych, zachowując poczucie własnej wartości. Nie pytaj, ile bym dała, żeby oceny zupełnie wykreślić z naszego języka, szczególnie te rzucane bez kontekstu. A wiem, że z komunikacją serca to jest możliwe, choć jest tak proste, co niełatwe. Za to to, co możemy zrobić od razu, to ćwiczyć zamianę ocen na wyrażanie swoich uczuć i opisywanie wrażeń na określony temat. Dam Ci dwa przykłady. Czy zdarza Ci się pomyśleć albo powiedzieć: ależ jestem niezdara?
I od razu zachęcam Cię tutaj do skorzystania z umiejętności mówienia faktami, której uczyłaś się kilka nagrań wcześniej. To jest ten moment, w którym sprawdzasz, czy wiesz dokładnie, o co chodzi. Przypomnę, że robisz to zadając sobie pytanie, czy zewnętrzny obserwator, słysząc to zdanie, mógłby powiedzieć: tak, to prawda, ależ jestem niezdara. W odniesieniu do jakiego zdarzenia obserwator miałby to potwierdzić? To jest prawda ogólna, bo jesteś niezdarą w każdych okolicznościach, czy chodzi o konkretne zdarzenie, kiedy tak o sobie pomyślałaś? Jak dla mnie jest to uogólniona opinia, bo zobacz, co dokładnie oznacza ależ i niezdara. Co się pod tym kryje? Po zaobserwowaniu jakiego zdarzenia, jakich działań dokonałaś takiego opisu? A gdyby uznać, że ależ to nie wprost wyrażona informacja o tym, co konkretnie się wydarzyło, a niezdara to nie wprost wyrażona informacja o tym, jak się właśnie czujesz. Wiem, nie jest to komfortowe. A gdyby to dookreślić na przykład tak. Kiedy widzę sól rozsypaną na podłodze w kuchni, to jestem tak zezłoszczona, że aż mam ochotę powiedzieć cholipa jasna, bo teraz zamiast obierać marchewkę, będę przez piętnaście minut zamiatać. A zależy mi na sensownym wydatkowaniu własnej energii, dlatego posprzątam śpiewając. Zobaczmy jeszcze inne wyjaśnienie, inną obserwację dla oceny ależ jestem niezdara. Brzmi ono tak. Gdy właśnie wypadł mi z ręki mój ulubiony kubek, spadł na podłogę i widzę go rozbitego na trzy części, to jestem jednocześnie zdębiała, zbita z tropu i rozżalona, bo przez ostatnie trzy lata co rano zaparzałam sobie w nim swoją ulubioną herbatę, a ważna dla mnie jest przyjemność i porządek porannych rytuałów. Dlatego umawiam się z sobą, że od jutra przez najbliższy miesiąc do śniadania będę włączała sobie muzykę relaksacyjną. Widzisz różnicę? To teraz drugi przykład. Nie jestem wytrwała. Mam nadzieję, że dla Ciebie jest już oczywiste, że to jest interpretacja, a nie obserwacja.
Zmieńmy to i od razu dołączmy wyrażenie uczuć. Posłuchaj. Gdy siedzę przed komputerem i mam włączyć start, żeby zacząć pierwszą z trzydziestu lekcji angielskiego, a wiem, że w przeciągu ostatnich dwóch lat zaczynałam sześć razy i kończyłam maksymalnie po siódmej lekcji, to jestem zniechęcona, przygnębiona i apatyczna. Bo ważny dla mnie jest to rozwój i potrzebuję wsparcia. Dlatego zanim włączę pierwszą lekcję, to wybiorę zdjęcie z widokiem na Tatry, potnę je na trzydzieści części i po każdej zrealizowanej lekcji wezmę jedną z nich i przykleję na kartkę tak, żeby po trzydziestej lekcji znów mieć całość. Podsumowując, zamiast wystawić sobie ocenę nie jestem wytrwała, wyrażasz swoje uczucie i opisujesz to, jak daną sytuację widzisz. Jednak jeśli jest tak, że lubisz oceny i chcesz się nimi posługiwać, bo tak ci łatwiej pewne rzeczy opisać i przeżyć, to jak najbardziej to jest w porządku, to jest twój wybór i twoja decyzja. To, o co warto zadbać, to o robienie tego świadomie i w odniesieniu do określonej chwili, sytuacji i kontekstu. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego materiału. Zaznacz w planerze, że ten krok masz zrobiony i tym razem na dalszą pracę z programem mówię stop. Moim zdaniem na dzisiaj zdecydowanie wystarczy, tylko zaplanuj proszę, kiedy znów się usłyszymy i życzę Ci pięknego dnia, a jeśli jest już późno, to pięknego wieczoru.